Piotr Roman Gryziec, Bernard, Maciek i inni. Pielgrzymka. Był początek sierpnia. Wracaliśmy właśnie z Bernardem z franciszkańskiego spotkania młodych. W korytarzu zatłoczonego pociągu relacji Przemyśl-Wrocław, mimo pootwieranych okien było tak duszno, że można było siekierę zawiesić. Na dodatek musieliśmy co chwilę przyklejać się do drzwi przedziałów, aby przepuścić przeciskających się tam i z powrotem pasażerów, bezskutecznie próbujących znaleźć jakieś wolne miejsce. Właśnie w trakcie owych wędrówek ludów natknął się na nas jakiś młody chłopak w podartych dżinsach i czarnym podkoszulku z nadrukowanym symbolem jakiegoś zespołu heavy metalowego. Okazał się dawnym kolegą Bernarda, który, gdy tylko go zauważył, chwycił za ramię. Hej, czarny! Dokąd kicasz? A, hej, opty! Bardzo szybko się domyśliłem, dlaczego mój przyjaciel miał taki pseudonim. Nie zauważyłem cię, taka zadyma w tej gablocie. Kupę lat cię nie widziałem. Jadę właśnie do kumpla do Krakowa. Załatwił mi bilet na koncert, no wiesz, ten na rzecz dzieci z wirusem HIV. Prawie wszystkie najlepsze kapele krajowe. Słuchaj, człowieku, cała noc. To będzie dopiero super szał. Tak, słyszałem, usiłował wejść czarnemu w słowo Bernard. Toż to jedyna okazja, ciągnął tamten. Wiem, że ty też lubisz mocną muzykę. No, może teraz, oglądnął szybko Bernarda od stóp do głów. Może ci nie wypada chodzić na takie imprezy, ale chyba wam nie zabraniają, co? Przecież tu się liczy cel, no, te dzieciaki, nie? No to co, wybierzesz się z nami? Bernard jakby się zawahał. Czekaj, kiedy jest ten koncert? 14 sierpnia, cała noc aż do białego rana. Niestety, 14 będę na Jasnej Górze. Jak co roku idę w pieszej pielgrzymce. Wiem, że ty, Opty, byłeś zawsze pierwszy w kościele, ale chodzi mi o te dzieci. Czy miłość bliźniego, jak wy to mówicie, nie jest ważniejsza niż klepanie różańców? Słuchaj, czarny, z tą miłością bliźniego to wyjechałeś jak grabarz do chorego. Ty sobie pojedziesz na koncert, dasz trochę szmalu na pomoc dla dzieci, przy okazji zabawisz się trochę i będziesz zadowolony, że zrobiłeś dobry uczynek. Ale tak naprawdę to te pieniądze nic nie zmieniają. Im nie potrzeba pieniędzy, lecz kogoś, kto będzie z nimi. Człowieka. Gdybyś poszedł na pielgrzymkę, doświadczył trochę trudu, skwaru, pragnienia, umartwienia, pomęczył się, a równocześnie spotkał braci, którzy się z tobą podzielą nie tylko ostatnią kroplą wody, ale i sercem. Może by ci to było łatwiej pojąć. <laughs> Wybacz, ale cię nie rozumiem, Opty, przerwał czarny. Hej, lecę dalej, nic tu po mnie. Może gdzieś dalej znajdę trochę luzu.
Czarny poszedł dalej, a ja uświadomiłem sobie, że słuchając Bernarda zapomniałem zupełnie o gorącu, ścisku i zmęczeniu podróżą. Pociąg szarpnął nagle i wjechaliśmy na dworzec. Przez okno ujrzałem Czarnego, który biegł w kierunku kiosku z napojami. To tak jakbyś mówił ślepemu o kolorach, skomentowałem niedawną rozmowę Bernarda. Nie masz racji, zastopował mnie mój przyjaciel. On tak szybko nie zapomni naszej rozmowy. Choć teraz musi ją odreagować. Po takim koncercie będzie z pewnością śmiertelnie wypompowany, a wtedy, jak zwykle, nie dokończył. Nie wiedziałem, co Bernard miał na myśli, a wstydziłem się pytać, żeby się nie skompromitować. Przecież znając go już tak długo powinienem rozumieć. Spojrzałem machinalnie przez okno. Właśnie Czarny wracał, popijając piwo z puszki. Bernard wychylił się przez okno. Tu masz mój numer telefonu. Jak będziesz wracał z koncertu, zadzwoń. Czarny wziął kartkę z numerem i zaczął ją obracać w rękach, nie bardzo wiedząc, co ma robić. Wsiadaj, bo nie zdążysz na pielgrzymkę, krzyknął Bernard. Czarny ocknął się i wskoczył do ruszającego pociągu. Powiedziałeś na pielgrzymkę? Spytałem z niedowierzaniem. Ach tak, zdziwił się Bernard. Nie zastanawiałem się, co mówię. A po chwili dodał. Zresztą pielgrzymka może mieć wiele znaczeń. Piotr Roman Gryziec, Bernard, Maciek i inni.